Bardzo serdecznie. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Kratos, a dzisiaj Wam przedstawię znowu mój kanał, bo tamten mi nie wyszedł i chyba usunę tamten film, więc zapraszam do oglądania. Metin. Metin uważany jest za Metin 2. Jest to gra na poziomie łatwym, normalnym i trudnym. Można grać w nią ile się da. Ta gra pozwala ci na pozbyciu się nowych leveli, bossów i innych nowych mobów. W tej grze opłaca się tylko używanie swoich supermocy oraz innych. Oczywiście też może trochę lagować, jak mi teraz. Oczywiście można zdobywać levele, dungeony są zawsze. Używając pierścienie można rozmawiać, grać i zabawiać się oraz zabijać innych graczy. Zostaje u nas na pierwszym miejscu. Garrys Mod. To jest gra, na której możesz poświęcać 1000% żyć, na której możesz usporządzać też nowe rozrywki i gry. Zapraszamy. Garrys Mod to jest gra, w której możesz oszczędzać wszystkie swoje posiłki. Możesz tu grać nawet multiplayer. Gra pozwala ci na umiejętności tak jak w prawdziwym życiu, czyli prowadzisz się innym ludkiem i po prostu robisz to, co zwykli. Po pierwsze, musisz robić to, co ci każe. Oto tak. Garrys Mod wprowadza nowe zabawy i gry, którymi możesz się cieszyć przez całe tysiąclecie. Nigdy nie znajdziesz nigdy lepiej gry. Garrys Mod jest w różnych wersjach i dlatego zostawiamy ją na numerku dwójce.
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria Marek Nowaczewski. Dialogi Katarzyna Wojcik. W wersji polskiej udział wzięli Grzegorz Drojewski, Krzysztof
Team Fortress jest to gra obkładana na Garry's Modzie, więc zapraszamy do oglądania. Team Fortress jest to gra, na której polega przetrwanie oraz wygrana.
Można tu grać wieloma postaciami. Przetrwania znaczy się. Polega, żeby zniszczyć inną bazę i żeby zniszczyć wszystkich wrogów. Polega to też na czystej krwi. Możecie też grać wieloma klasami, jak Spyem, Medikiem, Scrollem, Grubym, Demonem oraz Generałem, Carterem oraz Spyem. Więc zajmuje u nas miejsce numer 3.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku
GTA San Andreas. Jest to wyborna gra dla wielu graczy, którzy nie radzą sobie z emocjami oraz którzy radzą sobie z emocjami i chcą się wyżyć pistoletkami. Jest to gra też multiplayer, czyli dziękujemy tymi administratorowi, kto to zrobił. GTA San Andreas. Jest to gra, którymi możesz obchodzić się z tymi. Jest to też gra z emocjami i lub bez. Możecie się tu powyżywać, postrzelając do innych graczy lub zawalczyć z nimi sojuszami. Można też wykonywać fajne nowe atrakcje, którym dziękujemy naszym adminom. Wszyscy uważają tą grę za najfajniejszą i tutaj możecie wchodzić na serwery GTA San Andreas. Jest to lepsze niż Minecraft, więc zapraszamy Was, żebyście kupowali lub pobierali tą grę. I u nas zostaje to na numerze 4. Minecraft! Jest to wyborna gra, w którą można grać nawet na jedną albo na kilka osób. Ma kilka tych zgodności, które zaraz omówimy.
Hej, cześć, witajcie.
Hej, cześć, witajcie! Z tej strony Tabacio i dzisiaj prezentuję wam Minecrafta, jak sami widzicie. Minecraft obchodzi się z tym, że możecie budować, rozwiązywać, niszczyć, psuć i zabijać. Obchodzi się z tym, że możecie zabijać mopki i świnki. Do gry zostało dodane świnki, mopki i gracze. Możecie też wchodzić na multiplayer. Multiplayery, czyli gracze wieloosobowy, na którym zostaje Minecraft w piątym miejscu. CS. Jest to gra strzelankowa, w którą możecie zagrać razem z nami. Pobierajcie ją i będzie spoko.
CS. Jest to gra strzelanikowa, którą możecie grać ponad długie lata. Szczególnie kiedy masz lagi, nie można grać za wiele. Jak widzicie, gra obchodzi się tak, że gra ponad nią milion ludzi jak w Minecrafta. I czasem są na niej lagi, więc dlatego, bo nagrywałem tak. I tak, jak sami widzicie, czasem jak oni tak robią, to robi mi się nudno, kiedy na nich patrzę. Ale robi się tak, że CS jest coraz ciekawszy i zajmuje szóste miejsce. Poza lagami. GTA 5 jest to prawie tak samo jak GTA San Andreas, tylko lepsza grafika i lepsze tempo. Można tu robić więcej rzeczy i lepiej się układa. I administracja tego nieźle zaszalała. GTA jest to uważane za największy nowy GTA 5. Jest to w mieście GTA San Andreas, jest to w mieście San Andreas, w tych trzech miastach, co w GTA San Andreas. Jest to na podstawie tej, tylko że kto inny tam występują. Tam są misje UFO oraz inne misje są oraz lagi też, kiedy nagrywam. No i tak, kiedy zaczynamy, możemy zrobić parę wielkich rzeczy, więc dlatego GTA 5 uważa się za najlepsze. Wszyscy uważają, że to jest podróba, że GTA Rockstar ściąga, znaczy po prostu GTA 5 ściąga z GTA, tylko że inaczej ma grafikę itp. Więc dlatego dostaje siódme miejsce. Myślę, że prezentacja Wam się spodobała i że za taką ciężką pracę dostanę chociaż jakieś 25 wyświetleń. No to dziękuję Wam i cześć i do zobaczenia i żegnam Was i wbijajcie na te wszystkie gry. Cześć i nara i coś na koniec. I coś na koniec, jakiś sucharek. Dlaczego panna Maria Wesołowska jest w sądzie? Bo sąd. <laughs> Rozumiecie? Bo sąd. <laughs> Dobra. <laughs> A widzicie? Ten człowiek się śmieje.
Śpiącym przyjęciu.
No to do zobaczenia. Dajcie jakiegoś subskrypcję. Nara!